Moi drodzy, kilka kroków do przejścia. Pierwsza próba Lowlanders. Gorący doping, moi drodzy, teraz muszą być punkty. Lowlanders! Gorące brawa, moi drodzy. Teraz już muszą być punkty. I Damian Kołpak zdecydował się na bieg. Jest tak, moi drodzy! Niezastąpiony Damian Kołpak. Brawa gorące. Jak widzicie, doping pomógł. sześć do siedmiu. Pierwsze punkty, miejmy nadzieję, już będzie tak dalej. I Lowlanders bardzo ładnie, cały czas do przodu. Offense! Offense! Bardzo ładnie kibice, dopiero, dopiero się ożywili, chyba troszkę spali po sobocie. Moi drodzy, brawa, kibice, trzymamy, trzymamy napięcie. I cały czas niezastąpiony Damian, udało się wyrwać. Cały czas do przodu Damian, bardzo ładnie. Cały czas na nogach. Moi drodzy, coś pięknego, coś pięknego. Widzicie kibice, dopiero jakiś doping, dopiero grają.